Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co dotyczy nas wszystkich, o strachu przed opinią innych. Kiedy ostatni raz pozwoliłeś, by strach przed oceną innych ograniczał twoje decyzje? Zastanów się, jak często twoje wybory są uzależnione od tego, co myślą inni. Jeśli chcesz się uwolnić od tego strachu, ten film jest właśnie dla ciebie. Zanim zaczniemy, warto zrozumieć, dlaczego w ogóle boimy się opinii innych. To naturalna reakcja, nasza psychika jest zaprogramowana, by dbać o akceptację w grupie. W dawnych czasach, by przetrwać, musieliśmy działać w zgodzie z grupą. Odrzucenie oznaczało niebezpieczeństwo. Dziś ten strach przejawia się w obawie przed oceną, którą dostajemy od innych w pracy, w relacjach, w mediach społecznościowych. Życie podporządkowane opiniom innych ma swoje konsekwencje. Zamiast być sobą, zaczynamy żyć według tego, co uważają inni. To może prowadzić do poczucia pustki, braku spełnienia, a czasem nawet do depresji. W takich momentach zapominamy o tym, co naprawdę chcemy w życiu. Zamiast realizować własne cele, skupiamy się na tym, co myślą o nas ludzie wokół. Jak wygląda to w praktyce? Najważniejszą rzeczą w procesie uwalniania się od strachu przed opinią innych jest zmiana mentalności. Zaczynamy od akceptacji siebie, swoich wad, mocnych stron, sukcesów i porażek. To my jesteśmy najważniejsi w naszym życiu. Jak to osiągnąć? Kluczem jest skupienie na sobie. Często wystarczy zadać sobie pytanie, czy ta decyzja ma dla mnie wartość, czy tylko próbuję zadowolić innych. Spróbuj działać świadomie, podejmuj decyzje, które są zgodne z twoimi wartościami, a nie z oczekiwaniami innych. Zaczynaj małymi krokami, zmieniając codzienne nawyki, które pokazują, że jesteś właścicielem swojego życia. Czasami dobrym źródłem inspiracji są historie ludzi, którzy przeszli przez to, o czym mówimy. Weźmy na przykład Elona Muska. Jego życie to ciągła walka z opinią innych. Przez lata krytykowano go za pomysły, które wydawały się nierealne, jak loty na Marsa czy elektryczne samochody. A jednak nie poddał się. Zaufał sobie i swoim pomysłom. Dziś SpaceX, Tesla czy Neuralink to nie tylko firmy, ale symbole tego, że warto żyć zgodnie z własnymi przekonaniami. Ale nie musisz być miliarderem, by znaleźć inspirację. Znamy też wielu zwykłych ludzi, którzy zaczęli żyć po swojemu. Pamiętasz może historię osoby, która zaczęła realizować swoje pasje po 30 roku życia? To dowód na to, że nigdy nie jest za późno.
Podsumowując, życie bez strachu przed opinią innych jest możliwe. Wymaga to pracy nad sobą, ale zmiana zaczyna się od małych kroków. Zastanów się, co w twoim życiu jest naprawdę ważne i zrób pierwszy krok ku życiu pełnemu autentyczności. Zaczynaj od dziś, bo każda chwila to szansa na bycie sobą.